Jestem owcą, zaginioną owcą. Każdy z nas w swoim życiu ma takie momenty, które mógłby nazwać właśnie momentami zaginionej owcy. Oczywiście nam się może wydawać, że wcale nie jesteśmy zagubieni. Wszak no, nie każdy chodzi co niedzielę do kościoła, nie każdy ogląda czy słucha rekolekcji internetowych, nie każdy znajdzie czas, by codziennie się na przykład pomodlić, by żyć sakramentami, a my znajdujemy, więc może się nam wydawać, że jesteśmy takie tłuste, wypasione owieczki, które są bezpieczne i w zasadzie niczego już nie potrzebują. Ale myślę, że każdy z nas. Ma w swoim życiu takie momenty czy takie miejsca w sercu, które może nazwać taką przestrzenią serca zaginionej owcy, gdzie w konsekwencji grzechu, czy też samotności, czy rozpaczy, czy beznadziei, czy kłopotów, które przeżywamy, doświadczenia cierpienia, choroby, możemy nazwać momentami, w których znajduje się owca. Która odbiła od stada, utraciła poczucie bezpieczeństwa i nie wie jak wrócić. Uznanie w sobie zaginionej owcy nie tylko pozwala Jezusowi jako dobremu pasterzowi wyprawić się po nas, by nas na nowo znaleźć, ale także my sami zaczynamy intuicyjnie szukać pasterza. Kiedy przygotowywałem głoszenie na rok miłosierdzia, przypomniała mi się sytuacja z mojego życia, kiedy. Tuż po święceniach kapłańskich poszedłem z moim wujkiem na Turbacz i kiedy schodziliśmy z Turbacza, wyszliśmy z, la, z lasu i na szlaku zagrodziły nam drogę dwa bycze owczarki podhalańskie. Ja bardzo boję się psów, więc stanąłem jak wryty. Mój wujek powiedział, że idzie poszukać bacy i stada, bo pewno gdzieś tu jest bacówka i może kupi jakieś sery. A ja stałem jak wryty, bałem się ruszyć ze względu na owe Dwa owczarki podhalańskie. I nagle w tej panice nie zauważyłem nawet, kiedy zmieniło się, zmieniło się otoczenie wokół mnie. Otóż znalazłem się w środku wielkiego stada owiec. Owce, które były nieopodal, wszystkie przyszły do mnie. Ja stanąłem w środku, w środku tego stada i czuję, że coś smyra mi o nogę. Patrzę w dół, a tam taka mała owiecka, która ociera się. O moją nogę i przyszła mi taka myśl, obudził się we mnie górol romantyk, że niedawno mnie wyświęcili i wycuły owce pasterza. Oczywiście owce nic nie wycuły, ale dużo mi to powiedziało o naszej sytuacji, kiedy po grzechu. Czy w wyniku jakichś trudności, kłopotów wchodzimy w tę przestrzeń zaginionej owcy, kiedy uznamy w sobie tę zaginioną owcę, kiedy zorientujemy się, że, że zagubiliśmy się, to wtedy zaczynamy intuicyjnie szukać pasterza, by, by otrzeć się o jego nogę, by się do niego przytulić, by, by odzyskać poczucie bezpieczeństwa. Więc kochani, nie bójmy się tego że jakaś przestrzeń naszego życia może być nazwana przestrzenią zaginionej owcy. Ja sam jestem owcą, wiele razy owcą, która zaginęła, ale wiem, że mogę wrócić do tego, który na mnie czeka, do pasterza.